Jak wiecie Państwo, mówiliśmy o tym w poniedziałek. Trwa tydzień zrównoważonej mobilności miejskiej i w związku z tym szereg działań, które między innymi Wydział Dróg, a właściwie Urząd Miasta jako całość podejmuje. Przed chwilą skończyliśmy pierwsze warsztaty z planowania, warsztaty, które były zorganizowane w Szkole Podstawowej numer dwadzieścia trzy. Pierwsze, bo tym rozpoczęliśmy cykl. Natomiast teraz stoimy w miejscu szczególnym, bo do wczoraj tutaj w tym miejscu było jedno miejsce postojowe, na którym prawdopodobnie stał samochód. Od dzisiaj to miejsce przejmują rowerzyści i przekazujemy właśnie rowerzystom stojak dla rowerów. Stojak, który miasto kosztował okrągłe zero, pod, podobnie jak ten, który wczoraj pojawił się pod Urzędem Miasta na trzeciego maja w kształcie litery W. Takie stojaki będziemy starali się już od przyszłego roku rozpowszechniać w całym mieście, tak żeby użytkownicy, którzy korzystają chociażby z rowerów, mieli gdzie i mieli jak bezpiecznie zostawić swój pojazd. Tak jak mówiłem już w poniedziałek, staramy się zachęcać mieszkańców Włocławka do korzystania z transportu zbiorowego, z autobusów, z transportu ekologicznego, czyli rowerów albo też na piechotę, żeby się poruszali po naszym mieście. Samochód chcielibyśmy, żeby to był środek ostatniego wyboru.
Dokładnie tak, szanowni państwo, jeżeli ja tylko mogę i chciałbym bardzo serdecznie podziękować z tego miejsca i w imieniu pana prezydenta, władz miasta i swoim również, bo miałem przyjemność osobiście te, te, te stojaki, że tak powiem, sprawdzać i projektować. Bardzo serdecznie dziękuję firmie Instal Projekt, z którą wykonaliśmy właśnie ten stojak. Co najważniejsze, w dziewięćdziesięciu procentach tak naprawdę z odpadów, ponieważ ta falista rurka poszłaby na śmietnik, gdyby nie to, że właśnie nasza współpraca. I również Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego przy ulicy Ogniowej, pani dyrektor, panu wicedyrektorowi i uczniom, którzy ten pierwszy prototypowy stojak w kształcie litery W przed Urzędem Miasta na ulicy trzeciego Maja dwadzieścia dwa został ustawiony. Mam nadzieję, że w przyszłości właśnie tego typu stojaki, tego typu współpraca będzie takim naszym lokalnym standardem. Dziękuję.